Cześć! Witam Was na kawie u dr Wasiewicz. Dzisiaj będziemy rozmawiać o koronawirusie w kontekście dentysty. Moim dzisiejszym gościem będzie dobrze Wam znany dr Michał Dudziński, czyli Dudzik. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłam, dziś u mnie na kawie dr Michał Dudziński, zwany także Dudzikiem, mój serdeczny przyjaciel, pan doktor, który zajmuje się protetyką.
I tyle.
Michał, co powiesz na temat swojego picia kawy? Bo Michał, ja Wam powiem, zdradzę sekret, Michał nie pija kawy. Więc co robi Michał na kawie u dr Wasiewicz? <laughs>
Przyszedłem na herbatę.
Udaje, że pije.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Nie, nie, teraz żeby nie było, to się napiję. Mina przewyżna. Nie, tak naprawdę są trzy miejsca na świecie, gdzie ja piję kawę. Pijam kawę, czyli Rzym, ale tylko na śniadanie.
Moje ukochane miasto na świecie.
Tak, moje też.
No ale w Rzymie potrzebujesz do kawy, żeby ci smakowała co?
Ale muszę tak. Tak, pistacjowy rogalik, jakby to musi być. No takie śniadanie, zresztą oni tam bardziej na słodko jedzą.
No tak, kornet.
Nepal, ale to ze względu na te wyjazdy, które organizuję i tam najczęściej mamy pierwszy punkt wypadowy, więc trzeba się pobudzić, ale też jest bardzo dobra, gdzie normalnie nienawidzę kawy, naprawdę smak, zapach, to nie moje klimaty.
Jak tak można?
No ale przyszedłem na kawę.
<laughs> To doktor Wasiewicz.
<laughs> Tak, i trzecie miejsce, uwaga, mieszkanie u Ani Wasiewicz,
Jak mi miło.
gdzie to jest jedyne miejsce poza Rzymem i bez rogalika, gdzie ta kawa mi jakoś smakuje, albo przynajmniej, że jestem w stanie ją przełknąć, a nie, że potrzebuję do tego popity. <laughs> No, na studiach, co ci mówiłem, że...
What? Mi mówiłeś co innego. Nie, ale mówiłeś, że to jest pyszna kawa tak jak w Rzymie.
No właśnie o to chodzi, czyli to samo co w Rzymie, tak? Że jakby nie potrzebuję zagrywać.
Czyli w Rzymie też ci nie do końca smakuje.
Znaczy w Rzymie jakby połączenie z pistacjowym rogalikiem jest super, u ciebie nie potrzebuję tego rogalika, tak?
No, dostałeś przed chwilą drożdżówę.
Ale zanim piłem kawę. Jakby nie potrzebuję zagrychy, ani popity, ani tego typu substancji, żeby zabić smak kawy. Po prostu no, daję radę, tak? Normalnie to zawsze kupuję, nie wiem, coś, <laughs> żeby zabić smak.
Dobrze, to jest, wiesz, też dla osób poniżej 18 roku życia, więc...
Ale to jest jakiś napój, sok, cola, coś w tym stylu, a nie...
Aha, no napoje są różne.
No tak, ale jak piję kawę, to raczej żeby się pobudzić, a nie <laughs> żeby się upić czy coś. Także nie, no po prostu piję kawę w ostateczności.
Ale to nie jest tak, że przychodzę do ciebie w ostateczności.
Ale u mnie zawsze.
<laughs>
Ale u mnie zawsze pijesz kawę. No właśnie.
No bo zawsze przychodzę jakiś zmęczony. <laughs> Po całym dniu, albo wiem, że trzeba będzie dużo energii wykrzyczyć.
Chyba przychodzisz zmęczony, a nie wychodzisz zmęczony.
Przychodzę zmęczony, no powiedziałem przychodzę, no.
A, bo ja zrozumiałam, wychodzę.
Ale wiem, że jakby wizyta u ciebie będzie kosztowała dużo energii.
Psychicznie chyba.
Tak, no, ale mam też dużo tej energii w sobie, więc nie potrzebuję jeszcze się dodatkowo pobudzać.
Balans. Dobrze, słuchajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Dudzikiem o pandemii koronawirusa w kontekście naszego zawodu.
O!
Michał też jest stomatologiem. Panie doktorze, może się pan przedstawi?
Dzień dobry. <laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Super, super.
Nie no, Michał, powiedz, czym się zajmujesz, bo ja to wiem.
Zębami. <laughs>
Zębami się zajmujesz, z pięknym uśmiechem.
A jak? Nie, no chodzi generalnie o to, że jakby w moim kręgu zainteresowań są prace protetyczne oraz właśnie leczenie stresu, objawów stresu, no bo samego bruksizmu nie leczymy, ale jakby tematyka bruksizmu, co jest związane, jest to samoczynne, mimowolne zgrzytanie bądź zaciskanie zębów, jednak
Czyli dzisiaj mówimy o bruksizmie
tak jest i stresie, bo jest to bardzo ze sobą związane i też o pandemii, bo to ma wpływ nie dość, że na naszą pracę, na nasze życie, na gospodarkę, na naszych pacjentów.
związane.
No i już wyprzedzając trochę fakty i ten temat, jedno z drugim się łączy, tak?
Ale...
Trochę nas to wszystko stresuje, to co się dzieje dookoła.
Sama pandemia i to, co się dzieje wokół niej, powoduje zwiększone występowanie, znaczy, wiecie, słuchajcie, występowanie objawów stresu, w tym także bruksizmu. Tak jak Michał powiedział, bruksizm to jest zaciskanie, zgrzytanie zębami. Może być nocne, może być dzienne. No i powiedz, Michał, jak możemy sobie z tym radzić? Właściwie jak radzić sobie z objawem stresu?
Wiesz co, ja bym to...
No bo słuchajcie, stres możecie próbować wyeliminować różnymi technikami, czy to będzie sport, czy to będą jakieś inne techniki relaksacji.
Zacząłbym od tego, jakby najpierw od samego zgrzytania tego nocnego i dziennego. Okej, bardziej bym to podzielił na bruksizm w czasie czuwania, czy bardziej jest to zaciskanie zębów i w czasie snu, bo badania też pokazują, że jeżeli pójdziemy na krótką drzemkę w ciągu dnia, też możemy zgrzytać zębami, więc śmiało możecie to zaobserwować właśnie, czy u rodziców, dziadków, u partnera, partnerki, czy coś takiego się nie dzieje, także podczas drzemki w ciągu dnia.
A powiedz naszym followersom kochanym, czy sami u siebie mogą to zauważyć?
Tak, można sobie u siebie zauważyć, są pewne objawy.
Jakie to są objawy?
No, starcie zębów jest moje ulubione sformułowanie ze stomatologii, tarczki wyświechtania, czyli takie właśnie jakby powierzchnie na zębach które się trochę bardziej świecą, one są bardziej wytarte, wypolerowane.
Tarczki wyświetlania.
No albo już w ogóle tak starte zęby, że prześwituje nam żółta, bardziej żółta zębina, tak, więc to jakby po kolorze można rozpoznać.
Zębina.
Temu towarzyszy nadwrażliwość na zimne, słodkie bądź też ciepłe pokarmy.
Mhm.
Są tak zwane impresje językowe, zębowe, czyli wyciski, takie fałdy po prostu na języku, jakby zęby macie odciśnięte.
Jak to pięknie brzmi, ale
I na policzkach można zauważyć taką białą linię właśnie często od przygryzania. No to jeżeli macie wszystkie te objawy, tak, dokładnie.
albo niektóre to warto skonsultować, prawda?
Poza tym starcie zębów, ten pierwszy objaw też może być na różnym stopniu. One mogą być lekko starte i oczywiście im wcześniej to zrobi, a popękane szkliwo też może być, więc trzeba się też przyjrzeć temu trochę z bliska.
No właśnie. Tak.
Jeżeli coś takiego zobaczycie u siebie, to od razu skonsultować się z lekarzem, co tu robić, jak to zabezpieczyć, no bo im wcześniej to znajdziemy, to tym mniej będzie do robienia. No.
Ja tylko dodam, że w rysach twarzy też mogą być zmiany dotyczące właśnie zaciskania, zgrzytania.
A to już jest hardcore, ale
Jeśli w rysach twarzy, tutaj okolice kątów żuchwy, które zawierają przyczepy mięśni żwaczy, są takie pogrubione, czy twarz jest taka bardziej kwadratowa, może to również świadczyć o nadmiernej pracy właśnie tych mięśni odpowiedzialnych za zaciskanie.
tak, u takich hardkorowych bruksistów właśnie może dochodzić do takiego aż powiększenia się tych mięśni nawet o 1/3. W związku z tym, no, o ile u faceta to jeszcze tak źle nie będzie wyglądało, jak ma fajną kwadratową szczękę, tak?
No tak. Zarysowana lepiej żuchwa.
No o tyle u dziewczyn, no raczej chyba to nie jest to, do czego kobiety dążą, jeżeli dbają właśnie tak o urodę, o wygląd twarzy, raczej no, bardziej owalne, filigranowe te twarze niż takie kwadratowe, tak?
Pożądane. Owalne. Mhm. No dobrze, a powiedz mi w takim razie, co polecasz pacjentom, czy znajomym, czy tym, którzy mają taki problem?
Polecam wyluzować.
Dokładnie.
W dowolnie wybrany sposób. Co ja tym...
Jak ja to mówię, proszę się nie stresować, a potem się zaczynam śmiać, bo przecież to jest niemożliwe właściwie, tak?
<laughs> Tak, o, łatwo panu powiedzieć, u mnie jest łatwo panu powiedzieć, tak, ale no każdy ma jakieś
Wyeliminowanie stresu. Metody.
różne metody, tak? Jeden pójdzie na trening, drugi pójdzie pobiegać, trzeci zacznie pisać, tak, albo jogę zrobi, albo zacznie pisać wiersze.
Ktoś będzie medytował, słuchać muzyki.
Kiedyś miałem taki akurat zbiór pacjentek, że <laughs> jedna pisze wiersze, druga pisze wiersze, wszyscy piszą wiersze nagle? No, wiesz, jak przychodziła jedna za drugą, no to było tak, no dokładnie.
Prawo serii.
No ale co kto lubi, co kto chce.
No tak. Objawowo, jak można to leczyć?
Natomiast jeżeli chodzi o objawowe leczenie, no to zaczynamy od tego, że samego bruksizmu nie leczymy, bo ten stres musi się jakoś nam uwalniać, więc lepiej jest zgrzytać zębami niż mieć na przykład wrzody żołądka, które no jakby na liście są gdzieś na drugim i trzecim miejscu, jeszcze wrzody dwunastnicy.
Mhm.
W związku z tym no chyba lepiej zębami ten stres uwalniać, tak, niż gdzieś indziej jakiś...
Zgrzytnąć. Lepsze są zgrzyty, jak się okazuje.
Tak, właśnie, no czyli polsko zgrzytaj tak naprawdę trzeba było powiedzieć, ale róbmy to tak, żeby nie niszczyć własnych zębów, czyli zabezpieczmy...
I teraz proszę, powiedz osobom, które tam słuchają tego, jak to zrobić, bo ty wiesz, ty jesteś dentystą.
Już mówię.
Ja też to wiem.
Chodzi o to, że albo jeżeli mamy już jakieś dolegliwości bólowe, nieprawidłowości w stawach, korzystajmy z pomocy fizjoterapeuty, żeby rozluźnić mięśnie, ustawić jakby relacje szczęki i żuchwy do stawów w prawidłowych ustawieniach.
O, super.
To zdolności naszego organizmu są na tyle duże, że jesteśmy w stanie, bo do wielu rzeczy się zaadoptować.
Że... Tak.
To zanim się coś zacznie dziać, to naprawdę jeszcze długa droga. Przy czym ta nasza pozycja w stawie też może nie być idealna i tak nam będzie dobrze. Natomiast jeżeli już zgrzytamy zębami, no to użytkujmy na noc, jeżeli to mamy w ciągu nocy, szynę relaksacyjną, która powoduje, że mięśnie nam się rozciągają. Wtedy taki rozciągnięty mięsień nie wygeneruje tak dużo siły, więc to jest po pierwsze nie dość, że nadmierne napięcie nam odpuszcza, nie wygenerujemy tak dużo siły, więc na zęby działa mniejsza siła, plus nawet jakbyśmy zgrzytali, to zgrzytamy zębami po tej szynie, a nie ząb o ząb, więc no nie ścieramy dokładnie.
Nie jest w nadmiernym napięciu. Na zęby nie będzie to... Tak. Po szynie. Nie ścieramy zębów, a jedyne co...
A chyba że już mamy starte zęby, no to wtedy trzeba je odbudować. Metod jest bardzo dużo.
Mhm.
No i potem tak prawidłowo przywrócone warunki zgryzowe też zabezpieczyć szyną, no bo to jest coś tak zwichnąć nogę, no i nie dać opatrunku.
Mhm. No właśnie, a powiedz mi, a jakie szyny zalecasz?
Trochę bez sensu.
No bo są jakieś tam miękkie, różne, twarde.
Tak, no to
To jakich ty stosujesz u pacjentów?
moje ulubione słowo, to zależy.
<laughs> Nasze ulubione słowo.
Aczkolwiek, tak, aczkolwiek no z szynami jest tak, że lepiej się sprawdzają twarde.
Hashtag to zależy. Mhm.
Miękkie daje oczywiście często na początek, pierwsze 2-4 tygodnie.
Ale to wtedy sam je wykonujesz przy pacjencie.
Sam je wykonuję, tak, miękką szynę z silikonu, żeby po prostu od razu przy takich sprawach bólowych pacjentowi ulżyć.
Nie są to standardowe.
Do tego jeszcze też wchodzi farmakoterapia.
Mhm. Mhm.
Zależy, czy mam problem ze stawami, czy z mięśniami. To wszystko badamy na tej wizycie pierwszej.
Mhm.
No ale miękka szyna o tyle jest niefajna, że jest miękka, a jak jest miękka, to zachęca do nagryzania, ale też jakby powoduje, że chce ci się nagryzać, więc najgorsze, co może być, to jak pacjentowi ta miękka szyna pomoże i on zniknie i nie wróci, tylko z nią zostanie.
Rozpada się. A, to też. No tak, pobudza do gryzienia. Mhm.
Bo wtedy z takiego zgrzytacza zrobimy zaciskacza, mówiąc tak kolokwialnie.
Mhm.
W związku z tym, a to zaciskanie jest trudniejsze do wyleczenia niż samo zgrzytanie, tak?
No tak. O!
Bo o ile ze zgrzytaniem możemy sobie poradzić w ten sposób, że no niech pacjent zgrzyta, ale na szynie, redukujemy stres i w ogóle, to z zaciskaniem to nawet jak zrobimy szynę i tak też to będzie, te siły będą generowane cały czas.
A dlaczego? Mhm, mhm.
No i te mięśnie się dalej napinają, tak? Wtedy jest jednym z rozwiązań jest na przykład botoks, który pomaga, ale też no, nie na cały czas.
Ale dodajmy, że nie podany w mięśnie mimiczne, czyli to nie chodzi o likwidację zmarszczek, tylko podanie właśnie w te mięśnie żwacze, które kiedy wtedy toksyna botulinowa jest podana głęboko i poraża mięsień, który jest odpowiedzialny tylko za zaciskanie zębów, a nie za mimikę twarzy.
Tak.
Także nie macie wtedy porażenia twarzy czy spłycenia zmarszczek, ale bardziej relaks tych mięśni, które są nadmiernie zaciskane.
Tak jest. No i to też nie trwa wiecznie, no bo gdzieś tam to nagle
No tak. No jaki to jest czas? Mniej więcej pół roku?
pół roku, no bo to tak no jak z botoksem, tak?
Mhm.
Jakby to tak samo tyle trwa, zanim to się przekaźnictwo uboczne wytworzy w synapsach, no to mniej więcej tyle samo czasu, co w innych zastosowaniach.
Tak.
Więc tak czy siak też szyna, jako takie zabezpieczenie, no i ten botoks dodatkowo, albo właśnie u takich osób, które bardzo już naprawdę hardkorowo zaciskają, no albo też gdy sytuacja jest właśnie no, taka, że mamy zaciskaczy bardziej niż zgrzytaczy, to wszystko jest indywidualnie, to trzeba no, zbadać pacjenta i indywidualnie decyzję podejmujemy.
Mhm. No dobra, ale to tak w skrócie jakbyś podsumował te szyny relaksacyjne.
No to jeżeli chodzi o szyny relaksacyjne, to mam dwa rodzaje, są miękkie, twarde, no jeszcze są tam twardo-miękkie, czyli mogą być po prostu z taką miękką wyściółką w środku, żeby no, to było bardziej delikatne dla zębów.
Mhm.
No mniej więcej w ten sposób. No i lepiej była dopasowana. Są jeszcze też szyny do zupełnie innych zastosowań, jak właśnie czy do chrapania, przeciwko właśnie chrapaniu, <laughs> właśnie, żeby raczej nikt nie chce specjalnie chrapać. Albo szyny zmieniające położenie żuchwy jakby w stosunku do szczęki i do stawu, tak zwane szyny repozycyjne, ale to już jest związane z leczeniem, z problemami w stawach skroniowo-żuchwowych, do których ten bruksizm może doprowadzić, jeżeli się tym szybko nie zajmiemy.
Mhm. Dobra, a powiedz nam teraz jeszcze, bo ja też to wiem, ale może dużo osób nie wiedzieć, dlaczego martwimy się o ten bruksizm, tu rozmawiamy o bruksizmie i poruszamy też na Instagramie w kontekście pandemii koronawirusa.
No, generalnie komponent przyczyn jakby bruksizmu, tak, jest bardzo, bardzo dużo. Nie wszystkie są przebadane, ale jest generalnie tak, że jedną z nich jest stres.
Mhm.
No i dlatego też o tym rozmawiamy, ponieważ ta cała sytuacja, w której się znaleźliśmy od marca, a właściwie taka zapaść gospodarki, bo tu już nie chodzi tylko o to, czy ta choroba jest niebezpieczna, czy nie jest, czy duża jest śmiertelność, czy w końcu mamy szczepionkę, czy ona jest dobra, niedobra.
No tak. Mhm.
Chociaż jest dobra i brać ją, tak, i ta mRNA jest najlepsza, Mercedes wśród szczepionek, jak coś, to nagraliśmy o tym <laughs> odpowiednie materiały, więc zachęcamy, zobaczcie, czy mój Instagram, a nie Instagram, no bardziej rzetelnej wiedzy nie znajdziecie.
Zalecamy szczepienie przeciwko COVID. Tak.
Tyle. <laughs> To ta cała sytuacja jest na tyle niepewna, ile ludzi potraciło pracę, ile biznesów się zamknęło. Teraz kolejne te nasze obostrzenia, które nam daje władza, są na tyle niejasne, jedno z drugim się wyklucza, plus jeszcze są zachęcenia, żeby no, być jako przedsiębiorca bardziej elastycznym, gdzie ja jestem po prostu fanem tych rozwiązań, jak niektórzy to kombinują.
No tak. No tak.
No aczkolwiek no, każdy próbuje związać koniec z końcem, więc z jednej strony okej, pandemia, z drugiej strony ludzie też chcą żyć.
Mhm.
I to wszystko powoduje, że ten stres nas się nawarstwia.
Of course.
I teraz na przykład ja bardzo lubiłem pójść ten stres odreagować na siłowni.
No tak, bo te konflikty tylko pogarszają. <laughs>
Fantastycznie, gdzie teraz pójdę? <laughs> Aczkolwiek znalazłem jedną czynną. Pytanie tylko, czy dalej będzie czynna? No bo teraz no znowu wszystko pozamykali, tak?
No, tak. Nie, ja też, wiesz, uwielbiałam aktywność sportową.
A na bieganie trochę zimno.
No tak, właśnie ja też zrezygnowałam z biegania jednak outdoorowego.
<laughs> Mimo że przywiozłem dużo kalesonów i innej odzieży termoaktywnej, może się wybiorę, aczkolwiek no dalej to nie jest to samo, co wyprawa.
Nie, wybierzemy się znowu na narty.
No tak, ale no...
Ale zamknięte są stoki!
Ale zamknięte są stoki, nie?
<laughs>
To będzie trzeba, no... Ale wiesz, jaki to będzie trening, jak z deską pod pachę trzeba będzie... Chociaż na mi każe swoje narty wnosić, to nie jedziemy. Ja pojadę w inne góry, ty w innej sobie będziemy <laughs> ten live'a prowadzić.
No to jest fajne, a to na live będziemy.
<laughs> Albo na sanki można jechać. <laughs> Nie, tak czy siak, no jakby co chwila mamy różne problemy, to ciężko sobie powiedzieć. Ja to doskonale rozumiem, więc tych pacjentów nagle z objawami jest dużo, dużo więcej.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, no, to co się dzieje, ma też wpływ na nas i tak.
Nakręca nam więcej pacjentów z takimi właśnie problemami, czyli z dysfunkcją stawów skroniowo-żuchwowych.
No, jak już do czegoś takiego dojdzie, to tak.
Jeżeli tak.
Natomiast generalnie też należy pamiętać o tym, że taki przewlekły ból, to jak nas boli kolano, ręka, no to można nie chodzić albo nie ruszać tą ręką, a raczej ciężko jest nie mówić, nie połykać śliny, nie jeść, nie pić, bo jeżeli to nam za każdym razem będzie sprawiało ból, no to taki ból przewlekły, no życie z bólem przewlekłym też nam się odbija na psychice.
Mhm. Nie gryźć. Mhm. Oczywiście.
I
Ból jest stresogenny.
pacjenci właśnie z takimi chorobami, z przewlekłymi problemami, ze stawami już skroniowo-żuchwowymi, co może się wydarzyć, często potrzebują pomocy psychologa czy nawet psychiatry. Tak? Mieliśmy na uniwersytecie bardzo duże badania, gdzie też sprawdzaliśmy tą komponentę psychologiczną. To często pacjenci przychodzili, nie, żadne problemy, nic nie boli, nic się nie dzieje, a potem według ankiety wychodziło, że jest w najwyższym stadium zaawansowania depresja. Co pacjent jakby po sobie nie da poznać, tak, podczas pierwszego poznania.
Mm. No bynajmniej.
Dopiero na podstawie ankiet, które wykonywał, czy to właśnie w klinice, czy w domu później, mogliśmy to ocenić. Więc jedno z drugim ma na to wpływ.
Mhm.
Poza tym też ta cała sytuacja która się teraz dzieje, ma też wpływ na nas jako na lekarzy. To wszystko jest też niebezpieczne, jakby sami lekarze też są przeładowani tym wszystkim.
O! Świetnie, że to poruszyłeś.
Nasz system, nie dość, że prywatny system jest niewydolny, to publiczny to już w ogóle.
Publiczny to było od dawna niewydolne, to teraz to już...
Nigdy jakby to, myśmy strajkowali od dawien dawna i nikt z tym nic nie robi.
No, przykre.
Są tylko apele, że o, nowa władza to teraz poprawi wszystko, po czym no, przyjdzie nowa władza i będziemy mieć to samo.
Mhm.
W związku z tym to też jest bardzo ważne, żeby lekarze też nawzajem się wspierali i to właśnie też generuje ten.
Ale tak, ale wiesz co ja Ci jeszcze, co bym chciała podkreślić, to że pacjenci, którzy przychodzą zestresowani, też w jakiś sposób, no wiecie, to jest taka praca, że my też nam się udziela czasami to, co się dzieje z pacjentami i oczywiście my w tym naszym zawodzie nie tylko jesteśmy od tego, żeby wyleczyć zęby czy wyprostować zęby, ale też od tego, żeby z pacjentem nawiązać jakąś relację i poznać go. Ja myślę, że zawód stomatologa można nazwać spokojnie taką trochę właśnie terapią holistyczną, ale no pamiętajcie, że my też po takich dyżurach właśnie w trakcie pandemii naprawdę no, często odreagowujemy też ten stres.
Mhm. Nie, no to na pewno.
Ja niestety zaczęłam zgrzytać.
To wiesz, gdzie przyjmuję. <laughs>
<laughs> U mnie! <laughs> Do My Dental Clinic zapraszamy.
Daleko nie masz. Jak będzie termin. <laughs> Nie no, terminy mamy o każdej porze dnia i nocy.
<laughs> Będzie już na nowy rok.
Wieczora. <laughs> Natomiast to jeszcze zobacz, to nasza sytuacja, tak? Poza tym też na przykład ja mam tak, że te stroje, które przyjmujemy, też nie są jakoś moim zdaniem zachęcające, tak?
Mhm. <laughs> Chodzi o to, że my nie występujemy tylko w takich naszych, wiecie, outfitach, tak, tylko mamy na sobie ochronny fartuch, przyłbicę, pod tym maseczkę, no czepek, często w ogóle trudno nas rozpoznać, że mniej Dudzińskiego może nie problem.
Jak do tej pory to było, tak? To nie problem, bo to wystarczy posłuchać.
Wystarczy jedno moje słowo i wszyscy wiedzą, że to idzie Wasiewicz. No ale wiecie, naprawdę jest to bardzo trudne, jeśli chodzi o rzeczywiście pracę, bo trudno się oddycha, po kilku godzinach takiego dyżuru jesteśmy często no po prostu fizycznie zmęczeni.
Ale to my to jedno, ale też jakby z pacjentem to drugie, bo na przykład jak do tej pory to się głównie zabezpieczaliśmy do samej procedury. Teraz często jesteśmy już przy samej konsultacji, załóżmy, więc zabezpieczeni, więc często z pacjentem, jak on się stresuje jakimś zabiegiem, to dużo lepiej jest pokazać te emocje, pokazać tą troskę, żeby jakby no widzieć tą twarz, tak?
Mhm. Tak. No oczywiście.
Tak samo czy jak, nie wiem, czy motywujemy pacjenta do jakiegoś leczenia, rozpoczęcia, czy dbania o higienę, też dużo łatwiej jest, jeżeli normalnie się tak widzimy.
Absolutnie. Znaczy, słuchajcie,
A jak my jesteśmy zamknięci, widać nasze oczy, to...
w ogóle dla mnie moment kiedy zakryliśmy twarze, odcinek szczękowy maseczkami, jest dramatem.
Ponieważ ja ludzi zawsze poznawałam po zębach.
<laughs> No, ja też nie.
Przysięgam! Ja nie jestem w stanie powiedzieć, o teraz wiem, jaki masz kolor oczu.
Tam pani Krysia.
Ja nigdy nie jestem w stanie powiedzieć, jaki ktoś ma kolor oczu.
Tak. Ale zawsze było jakieś takie, pani Krysia przyszła. Pani Krysia? No ta z krzywą dwójką. A, to, no to mów, że ta.
Da, panie Krysia!
To...
Dokładnie. I ja mam to samo, słuchajcie. I nagle się okazuje, że ja nie mogę poznać pacjentów, jak przychodzą do mnie w masce, dopóki nie zdejmą tej maski i nie pokażą zębów. To coś na zasadzie takiej, pokaż mi swoje zęby, a powiem ci, kim jesteś.
No, dokładnie. Ale dzisiaj miałem taką sytuację w gabinecie, gdzie pacjentka tak bardzo chciała zakrywać, no, że robi wycisk, odwracam się po masę, wracam, a ona w masę, że ja tak stąd. No nie no, trzeba zdjąć, nie?
No i właśnie wiecie, no my też rzeczywiście często bazowaliśmy na tym, że pacjenci widzieli nas, widzieli na przykład nasze zęby czy uśmiech i też w jaki sposób może to dawało im motywację do tego, żeby o te zęby zadbać, a w tej chwili no, jesteśmy tylko oczami w niebieskim albo zielonym, albo białym stroju.
No dlatego no, jedyne co można powiedzieć, to szczepcie się, może się szybciej to skończy.
Właśnie. Zachęcamy Was do szczepienia, żebyśmy mogli spokojniej wrócić do tak zwanej normalności, z uśmiechem, bez maseczek, no i przede wszystkim, żeby zmniejszyć też między innymi dolegliwości stomatologiczne.
Z uśmiechem do was wrócić, tak? Dokładnie. Dokładnie. Więc
No to co? Widzimy się w pracy. A z Wami w następnym odcinku. Dzięki.
do zobaczenia. I wyluzujcie. W dowolnie wybrany sposób.
<laughs> Ja już mam jakiś pomysł.
Na przykład jak Wasiewicz, nie?
Ja już mam jakiś pomysł. Nawet kilka.
O.
Chodź. Ej!
Gdzie?
Na kawę. <laughs>
O. Ale to ten. Chcę rogalika.
Sam sobie upiecz.
Ale z pistacjami?
Dobra, słuchajcie, Dudzik już sobie poszedł, więc ja zapraszam Was na...
Nie poszedłem. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć, żebyście subskrybowali kanał, kliknęli co tam sobie chcecie na dole i napisali jakiś komentarz
Co sądzicie o Dudziku?
o czymkolwiek. Albo Wasiewicz.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Nara.